Siema, siema widzu, jest 13 grudnia, wczoraj był 12 grudnia, no i w sumie wczoraj były newsy i dzisiaj też są, ale to dlatego, że nie ma jakiegoś takiego pojedynczego wydarzenia, żeby osobny odcinek o tym robić, ale sporo przez 24 godziny się wydarzyło takich mniejszych rzeczy, które wydaje mi się, że warto obgadać z wami i wam też przedstawić niektóre, bo na przykład od wczoraj zdążył wyjść trailer do Wiedźmina 4, to jest trailer, który był dość mocno wyczekiwany, tylko mam jedną przykrą wiadomość i nie chodzi o to, że większość ludzi krytykuje Wiedźmina 4, dlatego, że kobieta jest głównym graczem, jak to jest tak w ogóle możliwe, tylko że nie, no dla mnie jako fan Wiedźmina trójki to ma sens, że Ciri jest główną postacią, ale to mniejsza.
My tylko tego chcieli, by poszła we mgłę, dołączyć do
Bogów! Tu nie ma żadnych bogów! Tu są tylko potwory.
Grać na pewno będę grał, tylko że biorąc pod uwagę, że to jest CD Projekt, no i to jest pierwszy trailer, to prawdopodobnie ujrzymy grę za, nie wiem, 5 lat. <laughs> Nie no, to tak bardzo pesymistycznie mówię 5 lat. Ja bym obstawiał, że 2026, fajnie by było. Tak wiecie, jak już nam się wszystkim GTA 6 przeje troszeczkę, to tak żeby Wiedźmin wyszedł, to by było idealnie. Przejadł się nam na pewno temat Crowley'ego, ale jest mała aktualizacja, bo jak wiecie, jest on już jakby wydalony z Polski, jest on obecnie w Ukrainie, obecnie szuka też operatora kamery, no ale zapowiedział, że będzie pozywał polski rząd, europejski rząd i w sumie to wszystkich dookoła. Pisze on, że Polska wydeklarowała w ogóle w jego stronę, że wyciągają jakieś rzeczy z kontekstu, robią jakieś dezinformacje, no i generalnie to on codziennie otrzymuje jakieś groźby w prywatnych wiadomościach. Tylko tak totalnie szczerze, biorąc pod uwagę jego content, czyli po prostu uprzykrzanie ludziom życia, no to kto by się spodziewał, że na przykład, nie wiem, ktoś komu uprzykrzył życie, a potem go wyzywa w PW. No jest taka możliwość, wow, niemożliwe. Podobno jego deportacja to jest złamanie prawa i w sumie to TikTok też nielegalnie go zbanował, że nie ma jakiegoś większego powodu na jego bana. I ogólnie to on przez Międzynarodowy Sąd Unijny właśnie 5 różnych pozwów będzie robił i że będzie update'ował o wynikach i nie tylko. I gdyby nie jego content, gdyby robił content typu, nie wiem, zwykłe jakieś challenge albo co tamkolwiek na TikToku się robi, jakoś, nie wiem, tańce muzyczne, no to wydaje mi się, że ani żadnej deportacji by nie było, ani by nikt przeciwko niemu nic nie miał. Jakby no spoko, niech se robi content. Po prostu w momencie, gdy uprzykrzasz ludziom życie, to się spodziewałeś, że prędzej czy później będą jakieś tego, no niestety, konsekwencje. <laughs> Niestety dla niego, ale zgaduję, że pracownicy na przykład Złotych Tarasów to pewnie mają mega dużą ulgę. No na pewno tak jest. Ulgę też musi mieć Pola, no bo jak wiecie, rozstała się ona z tym Ostrym, przynajmniej publicznie. No i tak jak lekko wchodziła w to całe uniwersum Czajnika, to jednak odeszła i pomimo tego, że odeszła z tego projektu ekipa kanału, to jednak się okazuje, że wprowadza się do mieszkania wraz z Olkiem z tego całego ekipy kanału, więc no powróciła. Ewidentnie krok w tył został zrobiony, nawet parę. I oczywiście jak ludzie zauważyli, że Pola się wprowadza z jakimś facetem świeżo po rozstaniu, no ale to To jest przyjaźń. <laughs> Istnieje takie coś. Ale fajnie wiedzieć, że dwie najmniej irytujące osoby z tego całego kanału Ekipa się wprowadzili razem. Super. Nie wiem, czy kojarzycie, ale istnieje taki podcast jak FOMO Podcast. Tam jeden z operatorów bodajże były Reziego, a obecny chyba ekipy, prowadzi podcast, gdzie influencerzy przychodzą i zazwyczaj otwierają się i taką ludzką część siebie pokazują, co na pewno na jakby widok widza i postrzeganie tego influencera na pewno jest na plus bardzo często. No i na tym podcaście często jakieś właśnie ciekawe rzeczy są, no i tak też się wydarzyło tym razem, no bo wujek Łuki będzie jednym z gości na tym podcaście, gdzie, z czego widać na trailerze, to dość mocno się otworzył w temacie, w którym ja jestem specem, czyli w sprawie ekipy tej starej, tej oryginalnej.
Czy jak skończyła się pierwsza ekipa, to miałeś poczucie, że straciłeś przyjaciół?
No, ja w ogóle ostatnio odkryłem, że mam niektóre rzeczy związane tylko z nimi i że niektóre rzeczy to są moje najlepsze przeżycia w życiu.
Trzymajcie łzy. <laughs> Nie no, ej, może ja po prostu ten temat za bardzo przeżywam, bo ja dalej, to dziecko we mnie wierzy w to, że stara ekipa kiedyś się jednak pogodzi, kiedyś jednak ogarną, że ej, te pieniądze faktycznie nie były najważniejsze w życiu. No bo każdy już chyba domyślił się, że jeżeli chodzi o pokłócenie się ekipy oryginalnej, no to poszło po prostu o pieniądze, no i też o traktowanie takie biznesowe, tak? No jak jednak jednego dnia jesteście wszyscy super fajnie, tworzycie jakąś ekipę jako przyjaciela, nie, na przykład za 2 lata wprowadzacie się do jakiejś nowej willi, w tej willi już jesteście traktowani biznesowo jak pracownicy, że jesteście pod swoimi przyjaciółmi, no to się nie dziwi, że takie coś się rozpadło. Tylko właśnie pytanie, czy to traktowanie jako pracownicy było potrzebne, nie? Czy ekipa by była teraz w tym miejscu, gdzie jest? No nie, na pewno jakoś dało się to uniknąć.
Na przykład?
Jeździliśmy po nagrywkach, jeździliśmy do Maka i siedzieliśmy sobie tam i na przykład, wiesz, to było tak, że kończyliśmy nagranie o 23 i o 5 rano czy tam o 6 wstawaliśmy na kolejne. I wszyscy tacy na maksa wyrąbani, mówią, jedziemy, jedziemy. I wszyscy siedzieliśmy, wiesz. To były czasy, kiedy, wiem, była tam Werka, był tam Karol, był Mike.
O 23 kończyli nagrywki i o 6 czy tam 5 wstawali na nowe. Rozumiecie, to jest tak intensywne i bodajże z tego, co kojarzę, co się wypowiada i z tego, co wyciekło, to chyba nawet nie mieli procentu z tego kanału Friza, nie? Tak to chyba działało, czy jak? Więc w sumie chyba ponownie jestem bardziej po stronie tych ekipowiczów, co odeszli. No, bo biorąc pod uwagę, ile tam było pracy i że tak naprawdę wszyscy jakby byli tak zaangażowani i tyle życia poświęcili, a później i tak skończyli jako pracownicy po prostu, no to tak...
Siadaliśmy przy dużym stole i po prostu się śmialiśmy. Po prostu się trollowaliśmy.
Opowiadaliśmy jakieś żarty, takie głupawki ze zmęczenia. I ja teraz, kiedy przychodzę do fast foodu, zawsze siedzę przy wysokim stole. Ostatnio to odkryłem. Nikt nie rozumie, dlaczego siadam sam przy wysokim stole. No bo ich tam nie ma.
No przykre to jest, po prostu przykre. Przykre, bardzo przykre i strasznie mnie ciekawi, czy jest jakakolwiek szansa na to, że przynajmniej w 90% to wszystko powróci. No Minimajka to już wiadomo, on i tak był castingowany, <laughs> przepraszam. I wiecie, ja widząc ten trailer, to ja po prostu nie mogę się doczekać, aż zobaczę ten podcast, a tu się okazuje, że wujek Łuki na swoim Instastory napisał: trochę namieszałem i poprosiłem Arka, by wstrzymał podcast. Może nagramy go od nowa w nowym roku, aby był aktualny. Kumacie? <laughs> Tutaj ewidentnie większość jakiegoś wątku, który poruszył, wtedy zgaduję, że był fajny i wiecie, otworzył się jakoś, ale po otworzeniu się ogarnął po paru dniach, że ej, w sumie dobra, lepiej tego nie publikować. I tutaj minus dla wujka Łukiego, nie? No bo jednak lepiej zobaczyć coś, co było oryginalne, autentyczne, emocjonalne i fajnie, może jakieś spojrzenie na niego by było inne. A tak to no zaminusowało trochę. No bo co zamieszał? Że na przykład chciał nie poruszać jakiegoś tematu, no to okej, to można to wyciąć, ale żeby cały podcast od razu od nowa, nie wiem, czy ten nowy będzie w taki sam sposób zrobiony, nie? Że wtedy już może bardziej będzie przemyślane czy coś. Nie wiem. Że automatycznie jak widz ma świadomość tego, że jakiś podcast już drugi raz jest nagrywany, to raczej nie będzie na tyle autentyczny, a jednak ten cały FOMO podcast jest kojarzony z tego, że tam influencerzy przychodzą i właśnie są autentyczni. Autentyczne do końca nie wiem, czy jest zachowanie Marianny Schreiber, bo teraz mnie posłuchajcie. Jest to całe ostatnie pokolenie, tak? No te trochę świrusy, które się przyklejają do drogi, myślą, że to cokolwiek zmieni. Utrudniają ludziom życie, często na przykład zagrażają życiu, no bo jakiś ambulans nie może tam przejechać, oni mówią, że ambulansy to przepuszczają, ale w sumie to ambulans nawet jak będzie widział, że jest jakiś wielki korek, to pojedzie na przykład dłuższą trasą, żeby ominąć ten korek, więc nawet nie będą mieli jak przepuścić. No po prostu utrudniają ludziom dość mocno życie i wiadomo, jakie emocje ludzie mają związane z nimi. No i Marianna Schreiber chyba chciała to wykorzystać i w rocznicę spryskania gaśnicą w Sejmie Grzegorza Brauna Marianna Schreiber gaśnicą weszła do siedziby tego całego ostatniego pokolenia i tam spryskała gaśnicą.
Macie, to wam się należy.
To jest Marianna Schreiber, która atakuje gaśnicą ludzi.
Wszystko. Dziękuję.
Jest też inna perspektywa tego zdarzenia.
To jest Marianna Schreiber, która atakuje gaśnicą ludzi.
Ale pani rzuciła tą gaśnicą, mogła pani uderzyć kogoś w głowę. To jest niebezpieczne, co pani robi. Czy pani wie, co robi?
No i takie to kontrowersyjny na pewno ruch, który większość ludzi nie będzie krytykować, biorąc pod uwagę opinię ludzi o tym całym ostatnim pokoleniu. Za to Donald Tusk krytykował na X-ie, pisząc: idiotyczne ataki z użyciem gaśnic, czy równie idiotyczne oblewanie zabytków farbą są i będą traktowane z całą surowością prawa. Blokowanie dróg według Europejskiego Trybunału Praw Człowieka narusza prawa innych obywateli i może być traktowane jako przestępstwo. Warto wiedzieć. Mnie w tym wszystkim najbardziej dziwi, że takie ostatnie pokolenie ma swoją siedzibę. <laughs> Jakby to jest dla mnie największa abstrakcja w tym wszystkim. I w sumie, biorąc pod uwagę, ilu ludziom oni utrudniają życie, że jeszcze nikt się nie wkurzył na tyle, jeżeli mu utrudnili życie, że sami nie zrobili tego, co Marianna Schreiber na przykład. Z takich ciekawostek to jeszcze Artur, ten, który miał szantażować Buddę i miał też być w areszcie przez to, że Budda w ogóle go nałapał na uczynku, czy coś takiego z policją, no to on chyba wyszedł z więzienia, no bo opublikował story na swoim Instagramie, gdzie piosenka w tle ma tytuł Nie przestajmy udawać. I tak szczerze to mnie ciekawi, biorąc pod uwagę, że kiedyś na niego mówili wariat, a teraz to pewnie będą, nie wiem, ludzie mu wierzyć czy coś, to ciekawe, co on powie o tym Buddzie i co on tam wynalazł, bardzo mnie to ciekawi. Ciekawiło jedną z widzek opinia Marcina Dubiela podczas walki Lexy, komu kibicuje, czy Marcin Dubiel kibicuje Lexy, czy kibicuje Lizie, no to Marcin Dubiel nie odpowiedział na to pytanie, tylko odszedł, ale to nie było najciekawsze w tym, tylko to, że pod tym TikTokiem Lexy to skomentowała.
Pytanie, jesteś Team Lexy czy Team Liza?
I to taka głupia drama i wiadomo, że oni tam się nie lubią, biorąc pod uwagę, że wspólnie byli razem, no i ich rozstanie było dość kontrowersyjne, biorąc pod uwagę, że byli niepublicznie razem, ale Marcin Dubiel upublicznił to, że zerwali, więc to było dość zabawne. No i patrząc po jej komentarzu fuj, to chyba dalej się nie lubią. <laughs> I na tej jakże emocjonującej dramie zakończmy. Ja się z wami żegnam, oglądajcie od początku. Widzimy się jutro, zostawcie suba, jeżeli nie macie. Bardzo bym docenił, dziękuję ślicznie. Tak na święta zróbcie mi prezent, dobra? Czy tam Mikołajki, czy coś, dobra. Lajka też, no, na razie.